Cześć, witam Was bardzo serdecznie i w dzisiejszym filmie chciałbym rozpakować podkładkę chłodzącą do laptopa Zalman N C trzy tysiące U, którą do testu przysłał mi serwis P C Foster, za co bardzo dziękuję. Właśnie teraz widzicie przód pudełka, w którym jest podkładka, z przodu u góry napis Ultra Quiet Notebook Cooler Z M N C trzy tysiące U, kilka takich jakby podglądowych zdjęć i poniżej znajdują się jej najważniejsze cechy, jakby najważniejsze parametry. Po bokach jest napis Ultra Quiet Notebook Cooler, czyli ten sam co z przodu. Z tyłu znajduje się duże zdjęcie podkładki oraz po lewej i prawej stronie kilka takich przybliżeń pokazujących jakby najważniejsze elementy. Poniżej kilka informacji i po prawej stronie specyfikacja techniczna. U góry znajduje się rączka, za którą możemy to pudełko przenosić, a ja je właśnie teraz otworzę. Jest tutaj folia, w której znajduje się kabel oraz krótka instrukcja, user manual i kabel z jednej strony zakończony dwoma wyjściami U S B, a z drugiej strony mini U S B. Mam tutaj troszkę mało miejsca i pudełko na razie odłożę na bok. A teraz zajmę się samą podkładką. Mamy teraz odwróconą w drugą stronę. Więc podkładka jest rozpakowana, właśnie tak wygląda. Tutaj mamy miejsce na laptopa. Z tego, co przeczytałem na pudełku, yy, można tutaj zmieścić laptopa do siedemnastu cali. Yy, w środku znajduje się dość duży wiatrak. Tutaj mamy taką krateczkę, przez którą, yy, po prostu idzie to chłodne powietrze. Yy, taka duża gumka antypoślizgowa, u góry dwie mniejsze. U dołu napis Zalman Cool Innovation.
Po bokach, jak widzicie, nie mamy nic praktycznie i z tyłu są wszystkie wyjścia. Jest tutaj włącznik, yy, pokrętło do regulacji obrotów, z tego co mi się wydaje, wejście na ten kabelek, który przed chwilą wziąłem z pudełka oraz trzyportowy hub U S B dwa zero. Tutaj na końcu mamy wejście na zasilacz, ale niestety nie ma go w zestawie. I tak właśnie wygląda podkładka chłodząca Zalman N C trzy tysiące U. Więc bardzo dziękuję za pooglądanie. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnych filmów. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, trzymajcie się, cześć!